W tym przykładzie mamy taki trójkąt do rozwiązania. Chcemy wyznaczyć obwód tego trójkąta. Brakuje nam długości wszystkich jego boków. Szybko sobie z tym poradzimy, ponieważ widzimy, że wewnątrz tego trójkąta występują dwa trójkąty charakterystyczne. Pierwszy trójkąt charakterystyczny o kątach 45, 45, 90 stopni pozwala nam wyznaczyć długość tego boku. Te dwa boki są równej długości. Przeciwprostokątna ma długość równą 3 pierwiastek kwadratowy z 2. I tutaj warto zapamiętać, że taki trójkąt to jest połowa kwadratu, a to oznacza, że ten odcinek będzie przekątną kwadratu o długości a pierwiastek kwadratowych z 2, gdzie a to jest długość boku kwadratu. No w tym wypadku a jest równe 3, stąd taka liczba tutaj. To mamy tak, ten bok, ten bok, a teraz jeszcze nam brakuje tych dwóch boków. Tutaj z kolei skorzystamy z własności trójkątów 30, 60, 90 stopni. Tak jak w poprzednim przykładzie, wiemy, że do takiego trójkąta możemy sobie dobudować drugi, identyczny trójkąt i teraz łącznie te trójkąty tworzą trójkąt równoboczny. A w trójkącie równobocznym wszystkie boki są równej długości, więc jeżeli wiemy, że ten odcineczek ma długość równą 3, no to jak domaluję drugi taki odcineczek po tej stronie, to już mam długość 6, czyli ten bok musi mieć długość równą 6, natomiast ten odcinek to jest wysokość w trójkącie równobocznym, którą liczymy ze wzoru dokładnie tak. Oczywiście ten wzór znajduje się w tablicach CKE. No i tutaj do niego należy teraz podstawić 6. Długość tego boku, czyli długość boku trójkąta równobocznego. Nie pomylcie się, nie podstawcie czasem tej długości, tej liczby za A. My zawsze bierzemy długość boku trójkąta równobocznego, czyli tego po dorysowaniu. Ładnie skracamy. No i wychodzi nam tutaj o taka liczba. Super. Teraz mamy już wszystko, żeby policzyć obwód. Dodam ten bok i ten bok. To jest łącznie 9. Następnie jeszcze 3 pierwiastek z 2, 3 pierwiastek z 3. Wynik możemy zapisać troszeczkę ładniej. Wyłączymy z tych trzech liczb 3 przed nawias. Po wyłączeniu tak wygląda ostatecznie końcowy wynik. No i super. Ten trójkąt był z pozoru trudny, ale rozbicie go na prostsze części to zawsze zwycięska strategia w geometrii. Dzięki za oglądanie. Jeśli uważasz, że ten film pomógł Ci ogarnąć trójkąty specjalne, takie nazwijmy, to udostępnij go swoim znajomym. Im więcej Was będzie, tym lepiej dla tego kanału. Szybciej się rozwinie. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!